Inwestycja w wiedzę wypłaca najwyższe odsetki. Właśnie dlatego edukacja ekonomiczna i edukacja finansowa to tak ważna misja i duża część działalności Fundacji GPW oraz samej spółki Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, gdzie właśnie się znajdujemy, czyli w samym środku, w samym sercu polskiego rynku kapitałowego, żeby zainaugurować program, zainaugurować projekt Inwestowanie to wyzwanie.
Inwestowanie to prawdziwe wyzwanie dla naszej odporności psychicznej, dla naszego intelektu i dla naszej cierpliwości. Bardzo się cieszę, że Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego zdecydowało się wesprzeć Fundację GPW w zorganizowaniu konferencji, która zbiera dorobek edukacyjny fundacji, ale też idzie krok dalej, przedstawia najnowsze badania, przedstawia pewne rozwiązania, których nauczyliśmy się na fali pandemii koronawirusa.
W grze giełdowej inwestorzy stosują różnego rodzaju strategie inwestycyjne. Ja chciałem w swoim wystąpieniu opowiedzieć o kilku najprostszych, to znaczy o analizie technicznej, analizie fundamentalnej i finansach behawioralnych. Także chciałem powiedzieć kilka elementów dotyczących budowy portfela inwestycyjnego oraz wskazać na jedną z znaczących, z dominujących ról finansów behawioralnych.
Odpowiedzialne inwestowanie to ogromna umiejętność łączenia kwestii finansowych z odpowiedzialnością społeczną. Katalizatorem takich zmian stały się kryzysy ekonomiczne i ich negatywne konsekwencje. Dzisiaj już wiemy, że spółki, które uwikłane są w skandale korupcyjne, nie przestrzegają przepisów, nie dbają o swoich pracowników, są spółkami niekonkurencyjnymi.
Naszym sztandarowym działaniem, naszym fundamentalnym powodem istnienia jest dzielenie się wiedzą i edukacją na temat pracowniczych planów kapitałowych. Pracownicze plany kapitałowe to powszechny, dobrowolny system budowania oszczędności z przeznaczeniem na czas po ustaniu zatrudnienia dla wszystkich Polek i Polaków. Wszystkich zachęcamy do odwiedzin na portalu mojeppk.pl.
W ramach konferencji wysłuchaliśmy dwóch bloków. Pierwszy dotyczył dobrych praktyk w inwestowaniu, a drugi panel na temat dobrych postaw i nawyków inwestycyjnych i oszczędnościowych na rynku kapitałowym. Usłyszeliśmy wiele praktycznych porad i wskazówek, szczególnie ważnych dla początkujących inwestorów giełdowych.
Cieszę się, że mieliśmy kilkuset uczestników, były żywe pytania na czacie. W ogóle atmosfera zarówno konferencji, jak i panelu była bardzo otwarta i to jest bardzo dobra charakterystyka dzisiejszego przedsięwzięcia.
Program Inwestowanie to wyzwanie to konkretna baza wiedzy na temat rynków kapitałowych, metod inwestowania, nowych standardów, tego, co się zmienia. Tutaj twarde liczby łączą się z tajnikami psychologii inwestowania. Bardzo serdecznie zapraszam na stronę internetową oraz do kanałów społecznościowych Fundacji GPW oraz Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, gdzie będziecie mogli znaleźć więcej informacji na temat kolejnych projektów w tym cyklu.